Naprzeciwko żłobka powstanie już niebawem w pierwszej kolejności pięć segmentów dwulokalowych o powierzchni lokalu każde pięćdziesiąt metrów i jednocześnie projektowany jest osiemnastorodzinny, wielorodzinny budynek, tak aby można było w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej zasiedlić go osobami chętnymi, które spełniają określone wymagania.
Mówimy tutaj oczywiście o tak zwanych tanich mieszkaniach na wynajem.
Tak, to są mieszkania na wynajem. Po zmianie ustawy nie ma możliwości dojścia do wykupu, ale jest to coś pośredniego między mieszkaniem komunalnym, mieszkaniem czynszowym, a prywatnym budynkiem jednorodzinnym, czyli osoby, które są w stanie opłacić czynsz mieszkania nowoczesnego, nowocześnie wyposażonego, mieszkania zasilanego ciepłą pompą ciepła, więc myślę, że będzie to nowoczesny model mieszkalnictwa wykonany w systemie segmentowym. Więc tutaj terminy po rozmowie z prezesem S I M u, koniec drugiego kwartału, czyli końcówka czerwca, początek lipca, powinniśmy wejść z pracami już tutaj przygotowawczymi do tego pięciosegmentowego, dwulokalowego każdego segmentu, tak aby rozpocząć tą budowę jeszcze w tym roku. Jeżeli cały system montażu finansowego będzie już dograny, to myślę, że również mamy duże szanse, aby ten wielorodzinny budynek zaczął powstawać na przełomie tego i następnego roku.